Alleluja, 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 alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Wielokrotnie przemawiał niegdyś Bóg do ojców przez proroków, a w tych ostatecznych dniach przemówił do nas przez Syna. Alleluja,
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 Alleluja, alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Pasterze pospiesznie udali się do Betlejem i znaleźli Maryję, Józefa i niemowlę leżące w żłobie. Gdy je ujrzeli, opowiedzieli o tym, co im zostało objawione o tym dziecięciu. A wszyscy, którzy to słyszeli, dziwili się temu, co im pasterze opowiadali. Lecz Maryja zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. A pasterze wrócili, wielbiąc i wysławiając Boga za wszystko, co widzieli i słyszeli, jak im to było powiedziane. Gdy nadszedł dzień ósmy i należało obrzezać dziecię, nadano mu imię Jezus, którym je nazwał anioł, zanim się poczęło w łonie matki. Oto słowo Pańskie.
Pierwsze chwile nowego roku. Niby to taki świecki obyczaj, ten cały Sylwester, a jednak myślę, że do każdego i każdej z nas dociera, że kalendarz się zakończył, że coś nowego się rozpoczyna, jakiś symboliczny taki znak, po pierwsze przemijania czasu, a po drugie nowych nadziei. To, co było za nami w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, z iloma nadziejami weszliśmy w tamten rok. Pamiętam naszą modlitwę również w tym miejscu rok temu i te pytania, jakie sobie zadawaliśmy w uroczystość Świętej Bożej Rodzicielki rok temu. Dwanaście miesięcy upłynęło. Rozpoczyna się nowy rok. Tak jakby się rozpoczynał nowy rozdział w naszym życiu. I tak naprawdę wiemy dobrze, że tylko Pan Bóg wie, co znajdzie się na kartach tej księgi. Ilu z nas będzie za rok tu? Nie wiemy. Ilu z nas Pan Bóg powoła w tym czasie do siebie? Nie wiemy. Ilu z nas przejdzie różne doświadczenia życiowe, te piękne i te trudne? Nie wiemy. I może dobrze, że nie wiemy, bo gdybyśmy wiedzieli, to chcielibyśmy już przy tym majstrować, ulepszać, zmieniać, bo przecież każdy z nas miałby najlepsze rozwiązanie na swoje życie. Ale czy tak jest, moi drodzy? Jeżeli śpiewamy, że ufamy Jezusowi, jeżeli przychodzimy na Eucharystię i wpatrujemy się w oblicze Pana Jezusa, na wzór Matki Maryi i opiekuna Józefa, wpatrujemy się w Pana Jezusa, to nie ma innej drogi rozpoczęcia nowego roku, jakby tego nowego rozdziału, jak zawierzenie tego, co będzie Bogu. Z taką głęboką wiarą, że On wie najlepiej, że On zna na każdą sprawę mojego życia odpowiednią godzinę, odpowiednie miejsce. I tu, moi drodzy, razem z błogosławieństwem Arona w pierwszym czytaniu i tym błogosławieństwem, którym witamy właśnie nowy rok, niech Pan Cię błogosławi, niech Cię strzeże, niech obdarzy Cię swoim pokojem. Razem z tymi świętymi słowami Chcemy zawierzyć dobremu Bogu przez ręce Matki Bożej nasz kolejny rok. Albowiem najważniejsze w tym wszystkim jest, abyśmy nie utracili z naszego życia Pana Jezusa. Wszystko, co może przyjść na nas, wszystkie doświadczenia, choćby najtrudniejsze, nie są tak ciężkie i tak straszne, jak utrata Jezusa. Wszystko, czymkolwiek nas ten nowy rok nakarmi i zwariowany świat, nie może być tak straszne, jak utrata Pana Jezusa. I nikt nam naszego Jezusa zabrać nie może, tylko sami możemy gdzieś Go zgubić na drogach naszego życia. To taki, kochani, cenny, ale kruchy skarb. Jak święty Paweł pisze w liście do Galatów, zresztą najpiękniejsze, bo pierwsze zdanie o Matce Bożej dzisiaj padło w drugim czytaniu, kiedy nadeszła pełnia czasów, zesłał Bóg swojego Syna jednorodzonego, narodzonego z niewiasty. W tym samym liście święty Paweł mówi o noszeniu skarbu w naczyniach glinianych. A glina lubi się potłuc, jakieś ucho się oderwie, jakaś rysa powstanie, a może i wreszcie stłucze się to naczynie. I tutaj chodzi o, kochani, o nasze powołanie, o bliskość Boga. Jakże kruche naczynie. Obyśmy naszego Pana Jezusa z serc nie utracili. A wtedy wszystko będzie nam przydane, bo kto ma Jezusa w sercu, wszystko już ma. Zatem, moi kochani, niech przewodzi nam w tym roku Matka Najświętsza. No nie, nie jest to przypadkowe, że liturgia akurat jej postać przytacza w pierwszych momentach Nowego Roku. I to jedno zdanie, zobaczcie, z Łukaszowej Ewangelii. Cokolwiek się tam nie wydarza w scenach betlejemskich, Maryja zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. Najmilsi, to jest nasza droga na Anno Domini dwadzieścia dwa i na każdy inny rok naszego życia. Jak długo nam Pan Bóg tego czasu da, aby zachowywać Boże sprawy w naszych sercach, aby rozważać je w swoim sercu. To Maryja uczy nas, jak przytulać Jezusa. To Maryja uczy nas również, jak dać się przytulić przez Jezusa.
I to Maryja wreszcie uczy nas, jak iść za Jezusem i z Jezusem, nie tylko w pięknych momentach naszego życia, ale w i trudnych. Czyż może być piękniejszy obraz tego niż nasz ołtarz, gdzie Matka Boża w ostatnich chwilach Jezusowego życia tu na ziemi też Mu towarzyszy. Niech nasze życie zatem, drodzy moi, będzie jak różaniec, konsekwentnie odmawiany, przesuwany paciorki, tak jak te dni, gdzie są i tajemnice pełne radości, ale i boleści, gdzie są tajemnice pełne światła i chwały. Niech nasze życie, drodzy, będzie jak różaniec w tym roku, abyśmy zachowywali wszystkie Boże sprawy i rozważali je w naszych sercach, jak Maryja.